Stwory walczą między sobą.
Powiększam salę treningową. Okej, to by było tyle z powiększania. Dobra, tam o kilka segmentów poszło w górę. Czego ty jeszcze szukasz, mi powiedz? Aha, ostatni czar. Co to będzie?
Gra zapisana.
Zapis. Zapis.
Wyprodukowano pułapkę.
Zapis. A i zauważyłem, że nie można już chochlik... A można chochliki wskrzeszać, tylko niektóre.
Zaatakowano twoje stwory.
Może tylko najsilniej... Oż mordę! No z tym już wątpię, żeby sobie dał radę. Chociaż nie, jego stwory są słabe. Teraz jakby mu przejąć te wszystkie demony żółciowe. On ma demony żółciowe, tylko no słabe. I teraz tak, jak wyglądam w takiej klasyfikacji ogólnej? No brakuje mi 4 stworów do tego, żeby być na równi z nim. I się uzdrow troszkę. A ja ci troszkę czaru walnę. Ale proszę cię, nie chodź tam. Albo mam pomysł, żeby tam nie chodził. Chyba ogłoszono alarm. Ano. A to tylko chochliki jakieś. Nie, to nie chochlik. Broń Boże, to nie chochlik.
Zaatakowano twoje stwory.
To coś o wiele gorszego.
Twoje stwory atakują wroga.
To coś, co się zwie ogar piekieł. I jeszcze go uratował.
Wyprodukowano pułapkę.
No po co mu ogar piekieł na drugim poziomie?
Warsztaty są za małe.
Nie uratował orka na czwartym, a uratował takie dziadostwo na drugim poziomie. No przestańcie, no.
Twe sługi przegrywają.
Śmieszni jesteście. No i znowu. A to na pewno ten czarnoksiężnik szaleje. Ja nie wiem, co mu tak odwaliło. Zaczął strzelać w te chochliki. Nie wiem, co przeszkadzały mu.
Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi przegrywają.
Chochliki kontra chochliki. Inteligenci!
Twoje stwory atakują wroga.
Spierdzielać! Tylko jakbym miał piorun, byście zobaczylibyście. Ale nic nie zobaczycie. Przykro mi.
Gra zapisana.
Zobaczycie wielkie...
Dzień wypłaty.
Nic. Zobaczycie smoki. A żeby by cię piekło zjadło.
Twe sługi przegrywają. Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi przegrywają.
Dobra, wyłączyłem sobie najważniejszy panel.
Twoje stwory atakują wroga.
Dużo ma tu tego. No, błyskawica i tego nie ma. Błyskawica i tego dziadostwa nie ma, ja wam mówię. Zabili go, kurde. Mam to włączone, no nie wiem, to też jest jakiś czynnik losowy. Który stwór zostanie pojmany, a który zabity. Weź no bez jaj. Daj mi go tu.
Twoje stwory atakują wroga.
Zabij go. Dobrze. Dobrze, o to chodziło. Pięknie, po prostu sama magia. Sama magia, nic więcej. Po prostu nic dodać, nic ująć.
Zaatakowano twoje stwory.
A żeby cię...
Twe sługi wygrywają.
A żeby cię przejąć. Pięknie.
Wyprodukowano pułapkę. Warsztaty są za małe.
To było dziwne.
Twoje stwory atakują wroga.
Ej, halo.
Twe sługi przegrywają.
Proszę pana. Szkoda, że oni nie mogą uzdrawiać kogo innego.
Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi przegrywają.
Przykro mi wtopa. Za chwilę zdechniesz.
Twe sługi przegrywają. Atak na serce lochu.
Fuck. Kto mi tam wbił? Bądź co bądź nie żyje. Wyjaśni mi ktoś, dlaczego ja jeszcze nie mam żadnego... On tam walczy jeszcze z nim? Ta, walczy. Jeszcze dwa smoki. I kto mi wyjaśni, dlaczego one sobie po prostu przeszły obok niego? Ej, halo.
Twoje stwory atakują wroga.
No nareszcie. Ej, no jakie bugi, patrzcie. One zamiast z nim walczyć, to sobie idą. Ej! Aha, to jest mój. No to by już było... Głupota po prostu, głupota. Jakim cudem mój przeciwnik by mógł sobie tak po prostu... Niech go teraz uratuje, to my po prostu szlak trafi. Bum, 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 bum.
Mroczne stwory zniszczy cię w mgnieniu oka.
Załatw go. No uratował go, nie wierzę.
Wycofują się za Twoje stwory atakują wroga.
No on go uratował już. Nie, po prostu nie. To było po prostu chore. Jakim cudem on go jeszcze uratował?
Wróg został przekształcony na twoje podobieństwo.
Ale nic się nie dowiedziałem.
Twoje stwory atakują wroga.
Nie no, przez to są okropne bugi, ja to chyba usunę. To jest bez sensu. Tak na to patrzę. Weź te ciało. Aha, to nie jest mój teren, ekstra. A mam jakiś... Mam jakieś, oczywiście mam.
Twoje stwory Twe sługi przegrywają.
Czekaj chwilę, czekaj, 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 odechcę ci się rzucania na moje biedne chochliki.
Gra zapisana.
Ognia.
Zaatakowano twoje stwory.
Czekaj chwilę, ja ci dam atakować moje biedne chochliczki. Dupę se umyj.
A potem mordę, bo dupę masz piękniejszą od mordy. Znowu zbagowane, wszyscy uciekają. What the fuck? Co jest? Fuck! Wziąłem wszystkich, serce lochu puste.
Twoje stwory atakują wroga. Twe sługi wygrywają.
Walczyć! Ha, uciekł! Wziąłem kurczaka jeszcze.
Twe sługi przegrywają.
A nie, tika! Kurde. Co za menda, zmienił mi jednego kurczaka.
Twe sługi wygrywają.
A wątpisz w moje stwory?
Twe sługi wygrywają.
Wątpiliście kiedyś w moje stwory, patrzcie na to. <laughs> Czy wy kiedyś wątpiliście w stwory?
Wyprodukowano pułapkę.
Czy wy kiedyś wątpiliście w moje stwory? Czy ja się kiedyś pomyliłem?
Twe sługi. Twoje stwory atakują wroga. Twe sługi wygrywają.
Chociaż raz po raz przydałoby się ich brać.
Twe sługi przegrywają. Wyczerpują się zapasy złota. Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi wygrywają.
O, znowu mi stikował kogoś.
Twe sługi przegrywają.
Stikował. Zabić ją! Szlak, uciekła!
Wyprodukowano pułapkę. Twe sługi wygrywają.
Co nie zmienia faktu, że i tak mi kilku stikował.
Zaatakowano twoje stwory.
Co ty mi... Co ty? Ej, wypadł mi stąd.
Twe sługi wygrywają. Przegrywają.
Jedno jest pewne, wóz albo przewóz, albo ich zabić, albo ich przejąć.
Twoje stwory walczą między sobą. Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi wygrywają.
No i został mi znowu jeden chochlik.
Twoje stwory atakują wroga. Twe sługi wygrywają.
Nie warto było.
Twoje stwory walczą między sobą.
Przestaną ze sobą za chwilę walczyć.
Wyprodukowano pułapkę.
Oni już są tak blisko mnie.
Warsztaty są za małe. Wyczerpują się zapasy złota. Zaatakowano twoje stwory.
Patrzę, ile tu jest kasy.
Nie stać cię na trening stworów.
W dwójce by to wszystko od razu wpadło.
Twe sługi wygrywają. Twe sługi przegrywają. Twoje stwory atakują wroga.
A może byście przestali walczyć w końcu ze sobą, bo już mi odbija po prostu.
Twe sługi przegrywają. Atak na serce lochu.
Twe sługi przegrywają. Twe sługi wygrywają. Twoje stwory atakują wroga.
Jeszcze tu mnie atakują.
Twe sługi przegrywają.
Dobra, przerwa.
Twe sługi wygrywają.